Przeanalizujmy, ile osób w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zostało ukaranych za aktywność zawodową, za to, że pracowali. Mówimy tu o osobach z niepełnosprawnościami. To znaczy, ilu osobom zawieszono rentę całkowicie lub pomniejszono. Ja będę bazował na danych z Gazety Prawnej. W dwa tysiące dwudziestym czwartym pomniejszonych rent było cztery tysiące dziewięćset. I w ten sposób państwo oszczędziło, jest to w cudzysłowie, pięćdziesiąt osiem przecinek pięć miliona złotych. Pamię-, pomniejszamy rentę wtedy, kiedy znajdujemy się w tych granicach między siedemdziesiąt procent średniego wynagrodzenia a sto trzydzieści procent średniego wynagrodzenia. Ile było zawieszonych, czyli powyżej stu trzydziestu procent zarobiły osoby z niepełnosprawnościami, to tak zwana elita. Słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym czwartym było dwa tysiące trzysta takich osób. Spadek zanotowano w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim o dwieście, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tych zawieszonych całkowicie rent było dwa tysiące pięćset. No niech żyje aktywizacja zawodowa osób z niepełnosprawnościami. Tak jak mówię, jest, pod tym względem jest moim zdaniem coraz gorzej. W tym rent socjalnych zawieszonych całkowicie zarówno w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym było tysiąc dwieście osób. Czyli summa summarum, ile państwo zaoszczędziło na tych zawieszonych rentach? W dwa tysiące dwudziestym czwartym sto czterdzieści cztery przecinek cztery miliona. I tutaj dalej eksperci mówią, że ubytek może być zrekompensowany, gdy na rynek pracy wejdzie około dziesięć tysięcy osób z niepełnosprawnościami i oni, czyli zrekompensuje ubytek około dwustu osiemdziesięciu milionów złotych. Na czym polega ten ubytek? Znaczy, na czym polega wartość dodana tych osób niepełnosprawnych, e, którzy wejdą na rynek pracy? Oczywiście przyniosą umiejętności, ale również będziemy, od nich będzie, będą odprowadzane podatki, jakieś tam składki na, na zusy i inne różne, e, rzeczy. I jaka jest wasza opinia, czy zniesienie, e, pułapki rentowej spowodowałoby, że wzrosłoby zatrudnienie osób z niepełnosprawnościami? Ja nie jestem taki pewny w stu procentach, czy nagle by to wszystko się pięknie odmieniło, ale o tym będę mówił w następnym od-, w następnych odcinkach. Obserwujcie mnie, subskrybujcie. Będę mówił o bardzo ciekawych rzeczach, które raczej nie usłyszycie gdzie w innych mediach i w innych social mediach.